I oddaję Ci głos.
Słuchajcie, może ja zanim zacznę, ja chcę troszeczkę tutaj ustalony temat był bardziej taki praktyczny, coś, co się wam przyda w praktyce.
Dlaczego nie?
Przynajmniej macie trenera, macie swoich tam opiekunów i którzy tam pewnie też robicie to, ale ja pokażę, jak ja to robię. Na zasadzie zobaczcie, jak, jak, jak to u mnie wyglądało. Chociażby dlatego, że tutaj Kamila wspominała o tych kontuzjach różnego rodzaju. Ja przebiegłem sto sześćdziesiąt tysięcy kilometrów i nie mam kontuzji. I ciągle biegam, nic mnie nie boli i wszystko jest okej. Powiem dlaczego. Ale zanim do tego przejdę, takie parę takich tutaj słuchając z przyjemnością Izy i Kamili, no ja tutaj szedłem drogą Kamili, jeśli chodzi o to, że ja sam chciałem biegać. Mnie, mnie nikt nie zauważył, mało, ja, ja chciałem, a mnie, mnie też wyganiano na dobrą sprawę, byłem, byłem kiepski, ja byłem, ja byłem jako, grałem w piłkę nożną jako nastolatek i dopiero na drugim roku studiów właściwie już nauka się ułożyła troszeczkę i wtedy czasu było więcej i ja chciałem ciągle biegać i zacząłem, zacząłem sam się zapisałem do A Z S u Szczecin, bo studiowałem na Politechnice Szczecińskiej. E, a pochodzę ze Świebodzina, z tego, z tego Świebodzina, wiecie tego. E, i, i, i też e, chciałem biegać, tak? Chciałem biegać. Podobieństwo jeszcze z Kamilą, ja tylko pół centymetra mam nogę krótszą jedną od drugiej i to wyszło tam później, w, w późniejszym okresie, bo dopiero przypadkowo się dowiedziałem, miałem skurcze i się o, o, przypadkowo dowiedziałem, że mam nogę krótszą. Teraz problemów nie mam, bo mam, biegam z dodatkową wkładką. E, także, także e, tutaj podob-, no i to podobieństwo e, obo, e, nas trojga. E, no, wyniki nasze znacie. E, cała nasza trójka przeszła biegi średnie, biegi długie, przeszliśmy bieżnie. To było coś, co było, co, co jest niezbędne do tego, żeby dojść do, do poziomów jakichś takich mistrzowskich. Tutaj klasa mistrzowska, mistrzowska międzynarodowa, to są, to są piękne rzeczy, bo ja, jak mówiłem, jak zaczynałem jako, jako ten uczeń liceum, pobiegiwałem sobie, to, to w ogóle, no, chciałem na A W F, to by mnie nie przyjęli, bo ja bym utonął w basenie przede wszystkim, to, to inna sprawa. Ale, ale to, że każdy z nas chciał biegać, chciał biegać i, i, i mimo, że inni nie, nie widzieli w nas mistrzów, myśmy do tego mistrzostwa doszli, to co mówiła Kamila, katorżniczą pracą, nie, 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 może nie, ja tego nie chcę mówić, e, takich słów używać, tam morderczy maraton czy katorżnicza praca, dlatego że Ja uważam, że wy tu jesteście, bo chcecie, tak? Przede wszystkim to jest ważne, to, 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 to że was nikt nie, nie wygonił, nikt wam tu nie kazał pojechać, jesteście tutaj, płacicie za to, żeby tu być i, i chcecie to robić. Mam nadzieję, że to, to jest, czyli mówię wam, że to jest ważne, bo dzięki temu łatwiej wam będzie osiągać sukcesy, te, te cele, bo jesteście po to, żeby zdobyć pewną wiedzę i ona wam pomoże się rozwijać, ale to, że wy tu jest, już jesteście, to jest ważne, żeby, żeby łatwiej pokonywać te różnego rodzaju problemy. Ta, tam ten morderczy trening będzie, nie będzie tak morderczy, jeśli wy będziecie świadomi tego, że macie jakieś cele, znacie drogę do osiągnięcia tego celu i po prostu realizujecie, tylko idziecie tą drogą. I, i w treningu biegowym nie ma rzeczy, których się, które się robi ponad wasze możliwości. Jak będzie ponad wasze możliwości, to będzie kontuzja, tak? I musicie tak poznać y, metodykę y, rozwoju, żeby te kontuzje omijać. I teraz bardzo płynnie przechodzę do tego, o czym, y, o czym tu ch- chciałbym wam powiedzieć. Właśnie kontuzja. Kontuzja to jest różnica pomiędzy tym, co wy chcecie zrobić, a tym, co możecie zrobić. Czyli y, chcę pobiec szybko i nagle boli mięsień, dlatego że serce, płuca już mogłyby biegać szybciej, one, one się rwą do, do, do żywszego biegania, a mięśnie mamy słabe. I, i mięsień jest za słaby do, do, do tego szybszego biegu. Biegaliście bardzo wolno, to mięśnie sobie były na takim poziomie y, siły, który pozwalał wam biec z daną prędkością. E, Tre, biegając, a, a jeszcze nie trenując, bo to dwie różne, dwie różne rzeczy, biegając dochodzi się do pewnego momentu, kiedy y, y, systematycznie biegając poprawiamy parametry serca, poprawiamy parametry płuc, możemy coraz więcej, ale bez tej, tego mądrego treningu, y, o którym teraz będzie, będzie, będzie więcej, y, okazuje się, że, że nie, nie wytrzymują mięśnie. I są, i są problemy, naciągnięcia, przeciążenia, różnego typu kontuzje, które uniemożliwiają bieganie. No często się, często ludzie mówią, no, takie, takie, tak, tak się słyszy, że bieganie to nie, a już po twardym bieganie, bo kolana bolą, bo to wysiadają, bo tam achillesy. Słuchajcie, no, niektórzy uważają, że, że, że trening biegowy, i że nie, że kontuzja u biegacza jest tak samo jak, jak karabin dla żołnierza. To jest po prostu, musi być, bo to, bo to jest normalne, normalne, że, że biegacze mają kontuzję. Słuchajcie, ja miałem, ja biegam czterdzieści dwa lata generalnie, bi-, zacząłem biegać jako szesnastolatek, ale trening wyczynowy, trening, trening zacząłem dopiero na, na drugim roku studiów, mając lat dwadzieścia jeden, bardzo późno. I można powiedzieć, że jak ja zaczynałem swoje bieganie, to ci takie gwiazdy, takie lokalne w Szczecinie, oni kończyli karierę, bo oni zaczynali w wieku piętnastu szesnastu lat, aż się dziwię właśnie, że Iza ciągle jeszcze biega, bo ona zaczynała jako piętnastolatka, tak, i ciągle jeszcze biega. Ja zaczynałem jako szesnastolatek, ale ganiałem za piłką nożną, wpisywałem sobie tam pięć kilometrów za, za godzinę biegania za, za piłką nożną. Ale trening rozpoczął się dopiero w wieku dwudziestu jeden lat i o tyle to było ważne, że ja, że ja nie, Nie miałem, miałem trenera, sam, sam, sam początkowo pobiegiwałem, ale organizm w wieku dwudziestu jeden lat już jest na tyle dojrzały, na tyle e, rozwinięty, że ja ominęły mnie takie kontuzje tego, tych, tych wstępnych, tego biegania juniorowskiego, gdzie z reguły eksploatuje się tych, tych zawodników, bieg, z, z, za dużo im się każe, zapominając o, o pewnych rzeczach, albo może nie tyle zapominając, co czasami czasu nie ma na to, lepiej, żebyś zrobiła tam ten trening biegowy, to od, odfajkowała, a sprawy inne sprawnościowe zostawimy sobie na później. Z reguły tam zimą się robi ten, ten trening sprawnościowy. No i właśnie, trening to, to nie są biegane, to, to, nie, to nie chodzi o te kilometry, które pokonujecie. dziesięć, dwanaście, jutro dwadzieścia, jutro pięć. Słuchajcie, tak, to się biega, ale wy nie wiecie, jak wygląda trening za, wyczynowca, zawodowca. Kamila wspominała tam króciutko o, te, o, tej, o tej całej obudowie. Po treningu się idzie na salę gimnastyczną, jak się jest na obozie, jak się jest w domu, to po prostu w okolicach domu się robi zestaw ćwiczeń rozciągających i wraca się do domu, albo w sali, jak jest na obozie, zestaw ćwiczeń gimnastyki siłowej. I te, te, trzy, te trzy drogi, trening biegowy, rozciąganie i wzmacnianie, to są, to jest nieodzowne do tego, żebyśmy my potrafili nadążyć z, z, z elastycznością naszych mięśni i z siłą naszych mięśni, żeby one nadążyły na tym, nad tym rozwojem tej tak zwanej góry, jak ja to w książce opisuję, czyli płuca i serce, płuca i serce, bo potem następuje dysonans i jest kontuzja. My, my po każdym treningu takim, może tak, nie, po, po tych treningach takich biegowych, gdzie jest w planie piętnaście dwadzieścia kilometrów rozbiegania, czy wycieczka biegowa, wracało się do, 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 do domu i się, czy pod dom, rozciągało się piętnaście dwadzieścia minut. Wszechstronny trening. Ja, ja tutaj dzisiaj nie pokażę gimnastyki rozciągającej, pokażę, pokażę wam ten mój zestaw gimnastyki siłowej, bo to no, nie mamy czasu też jak gdyby tutaj, yy, ale wszystko to będzie jeszcze w książce oczywiście i jest na płycie D V D. Ale, yy, yy, a potem wracało się do domu, kocyk na podłogę. Nie, yy, ludzie myślą, że ten, ten trening yy, siłowy, każdy to rozumie jako siłownia, jako sztanga, jako tam yy, używanie yy, urządzeń do tego potrzebnych. Ten trening gimnastyki siłowej nie, nie, nie wymaga ża- żadnego urządzenia. Przydaje się drążek, powiedzmy sobie. Ja akurat w domu drążek mam i, i, i używam go, bo, bo to jest jedyne urządzenie, które mi jest potrzebne. No piłki lekarskie, ale gdyby to, to jest w okresie zimowym na sali gimnastycznej. Ale, ale w domu generalnie kocyk i taki podstawowy zestaw ćwiczeń siłowych. Oczywiście, że można różne ćwiczenia sobie dobierać. To, to, nie są, to nie jest zestaw, który jest jedyny i który nie można inaczej. Można inaczej, tylko że on jest jakby dobrany na tyle, tak jest skomponowany, żeby, żeby uaktywniał te, te wszystkie w miarę mięśnie, które są potrzebne.
I oczywiście siła tego treningu, jak, jak w ogóle siła rozwoju biegowego polega na systematyczności, na pilności, na, na cierpliwości w realizowaniu tego. Jeśli ja rozmawiam y, podczas ma, bieg, bieg, maratonów, gdzie, gdzie jestem w Polsce no, na, na większości tych, tych biegów i często przychodzą, panie Jurku, kolano boli. Pytanie jest jedno, jak gimnastyka siłowa? No, no różnie z tym jest. Nie ma więcej pytań, nie ma więcej pytań. Po prostu wiadomo, że, że y, oczywiście odpowiedź jest jedna. Nie mam, nie mam czasu, no jeszcze te, te, te piętnastkę przebiegnę, ale ja trenuję tam o, o, przed siódmą rano, muszę już być i, i wracam do domu, kąpiałka i do domu, i, i, i do pracy, tak, czy, czy do szkoły. Brak rozciągania, brak gimnastyki siłowej, brak tych wzmacniania mięśni, są problemy. I teraz, czy warto inwestować tak w ten, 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 ten biegowy trening, jeśli zapominając o tych dwóch pozostałych elementach, wcześniej czy później uderzamy w ścianę i mamy problemy. Kontuzje, no, no tak, kontuzje są, są dla ludzi, którzy zapominają o tym, żeby, żeby równolegle prowadzić te działania. Ja to robię w miarę systematycznie, też już jak gdyby już nie, nie mam takich aspiracji jakichś takich sportowych teraz, żebym tam nie wiem co robił, ale, ale co pięć lat medal Mistrzostw Europy musi być i ja wtedy się sprężam, pilnuję, bo wtedy intensyfikuję trening, więcej od siebie wymagam i wtedy wiem, że jeśli zapuszczę się podczas ćwiczeń gimnastyki siłowej, no to, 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 to będę miał kontuzję i po co mi było trenować listopad, grudzień, styczeń, jak ja w marcu złapię kontuzję i, i wszystko szlag trafia. Także, także warto mieć świadomość tego, że bez systematycznego realizowania tych ćwiczeń nie, nie opłaca się, nie opłaca się wychodzić podczas szarugi jesiennej, podczas mrozów na, na, na treningi zimowe, bo, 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 będzie, bo będzie problem. I oczywiście mówiąc o systematyczności, no to tak jak w bieganiu, w treningu biegowym, w ogóle trening biegowy ma, ma sens, jeśli jest robiony przynajmniej trzy razy w tygodniu. Najlepiej, najlepiej na waszym poziomie cztery razy w tygodniu, no część z was lepsza wystarczy, że pięć razy w tygodniu, bo pięć razy w tygodniu to się biega poniżej, poniżej trzech godzin w maratonie i to chyba, nie wiem, to, to, kto tu ma najlepszą życiówkę z was tutaj w maratonie, jak, na jakim poziomie, powiedzmy, czy poniżej trzech godzin, ile poniżej trzech godzin ludzi tutaj biega? No, no to za dużo nie jest.
No ja jeszcze
Tak? I to pięć razy w trening, pięć, pięć treningów w tygodniu wystarcza oczywiście, bo, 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 bo co będziecie robili, jeżeli nabiegacie, jeżeli będziecie robili sześć razy w tygodniu, nabiegacie trzy godziny, to, to, to jakbyście chcieli poprawić na dwa trzydzieści, a dwa piętnaście albo dwa jedenaście, tak, to, to ile tych, tych treningów trzeba by było robić później. Także trzeba mieć też świadomość tego, że nie, nie, nie strzelamy z ostrej amunicji na poziomie trzech i pół godziny w maratonie, tylko wykorzystujemy cztery do pięciu treningów tygodniowo. To wystarcza, żeby się rozwijać, Ale jednocześnie musimy wiedzieć o tym, że przynajmniej trzy razy w tygodniu ta gimnastyka, oczywiście rozciąganie jest jak mycie zębów, to zawsze jest robione, ale a gimnastyka siłowa, o której będzie, będzie więcej, przynajmniej trzy razy w tygodniu. I to w miarę regularnie, dlatego że tak jak wszystko, jeśli robimy to akcyjnie, w pewnym momencie robimy cztery razy w tygodniu, a potem nagle przez, przez, przez tydzień nie robimy w ogóle, tracimy ten dorobek nasz, bo musimy znowu, jak gdyby organizm zapomina pewne, pewne rzeczy i, i musimy znowu się męczyć, znowu więcej męczyć, bo oczywiście ćwiczenia gimnastyki siłowej to są trudne ćwiczenia. I to, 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 to nie ma tak, że, że robię ćwiczenia gimnastyki siłowej i się nie zmęczyłem. Znaczy, że, że chyba ich nie robiłem, bo pokażę zaraz wam te ćwiczenia i to, to, jest, to są rzeczy trudne, ale jeśli chcemy być lepsi, my musimy się stykać z, tą, z tymi granicą naszej możliwości i starać się powolutku wydłubywać tym, tym takim yy, oskardem tę ścianę tam betonową taką rozbijać, żeby być lepszy, żeby być lepszy. I yy, dochodzimy do momentu, kiedy jest trudno, staramy się jeszcze momencik wytrzymywać, odpuszczamy. I to powoli, powoli, powoli kropla drąży skałę. Coś, co na początku było bardzo trudne, po, po paru tygodniach takiego, takich ćwiczeń już nie jest tak trudne, już, już robiliśmy coś dziesięć sekund, a już potem robimy dwadzieścia sekund, a potem robimy pół minuty, a potem robimy trzy minuty i potem się śmiejemy, jak to mogło być kiedyś, że ja miałem problem, żeby to zrobić dwadzieścia sekund. Ale to wszystko, sami wiecie o tym, wszystko trening czyni mistrza i trzeba mieć świadomość tego, że, że łatwo nic nie, nie, łatwo to nie jest, ale z drugiej strony wiecie, że coś osiągnięte bez wysiłku to, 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 to nie ma wartości, tak? Jeżeli coś robi się i to, i to przyszło samo, samo z siebie, to znaczy mamy albo wielki talent, ale na talent raczej nie, nie licz się, trzeba, trzeba to udokumentować jeszcze solidną pracą, solidną dawką potu, nie ponad wasze możliwości, tylko w taki sposób, żeby, żeby ten rozwój budować. Pokażę wam te, znaczy może jeszcze, jeszcze tutaj, żebym tutaj, zanim to zrobię, bo wspomniałem o gimnastyce, gimnastyce rozciągającej, powiem tylko króciutko jeszcze, że, bo mówiłem, że robimy na końcu. Oczywiście nie, w mojej teorii treningu nie rozciągamy się przed wyjściem na trening. Mięśnie są, są zaspane, są, są zimne. Jeśli nagle zaczniemy jakieś tam przed wyjściem, no ludzie tak robią, tak się mówi, niektórzy porozciągam się dziesięć minut przed, przed treningiem. Nie, wychodzimy na trening, rozbieganie dziesięć dwanaście kilometrów, zaczynamy powoli, powol, wolnym biegiem, truchcikiem, dogrzewamy się na trasie, biegniemy tam swoim określonym tempem ten, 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 ten trening. No, jeśli mamy w planie przebieżki, to wtedy zatrzymujemy się. Przed przebieżkami, które są żywsze, rozciągamy się. Wtedy robimy zestaw ćwiczeń gimnastyki rozciągającej, żeby mięśnie, ale mięśnie są już dogrzane tym, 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 tym biegiem. Robimy przebieżki, wracamy do domu, robimy zestaw gimnastyki siłowej. Jeśli w planie jest jakiś mocny trening, Cross, czy, czy drugi zakres, czy, czy tam, czy interwał na przykład, robimy rozgrzewkę i właśnie też nie, nie rozciągamy się przed rozgrzewką, tylko rozgrzewka jest po to, żebyśmy się rozgrzali, jak sama nazwa wskazuje, czyli robimy dwa kilometry, trzy kilometry truchtu, dziesięć piętnaście minut truchciku, żeby rozgrzać organizm. Kończymy ten, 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 ten bieg bardzo delikatnymi trzema przebieżkami, takimi dogrzewającymi, bardzo spokojnymi, nic, nic na, nic na, niezbyt szybko. Rozciągamy się, koncentrujemy się do, do, przed tym treningiem, robimy trening. Wracamy do domu. Po mocnym treningu można nie robić gimnastyki siłowej, jak będziemy zmęczeni, ale jeśli jest ochota i, i są siły, to warto nie odpuszczać żadnego treningu te, tego siłowego. A takie zwykłe rozbiegania robimy rozbieganie, rozciąganie na końcu i gimnastyka siłowa. Pokażę ten, ten, ten mój zestaw, to jest osiem ćwiczeń, no nie, drąż, drążka nie ma i generalnie no, kto ma drążek, to jeszcze byłoby na koniec jeszcze podciąganie na drążku, ale ja pokażę tego to bez drążka. Leżenie tyłem i ja robię siad równoważny. To robię. Ale teraz tak, to, to jest dość trudne, jeśli chodzi o, o tę koordynację, bo na początku to, to trudno się nam złożyć, tak? Czyli ktoś, kto tego nie zrobi, nie potrafi robić, to może po prostu robić tego typu, że chodzi o, o mięśnie brzucha. I, nie robimy tutaj jakichś rekordów. Ja to robię zwykle dwadzieścia takich, dwanaście sekund napięcie, czyli podnosimy głowę, podnosimy nogi, leciutko ramiona ściskamy, napięcie, odpoczynek. dwanaście sekund to nie, da, nie wszyscy dadzą radę. I będzie pięć sekund na pięć sekund. Mogą być osiem sekund na dwanaście sekund. Warto sobie ustalić taki cykl, bo pięć na pięć albo, albo siedem na, na trzynaście, albo osiem na dwanaście. Ja to robię w cyklu dwudziestosekundowym, ale dwanaście sekund napięcia na osiem sekund odpoczynku. I dziewięć razy, a dziesiąty raz robię na dłużej, czyli robię dwadzieścia sekund albo trzydzieści sekund, albo nawet czterdzieści sekund i później jeszcze końcówkę takie, takiego rowerka, no takiego, no, urozmaicenia, że tak powiem. Ćwiczenie trzecie, ćwiczenie trzecie, a trzecie to jest w leżeniu. To, to podobno to, to trzecie jest takie, że ktoś ma problemy z kręgosłupem, to nie powinien tego robić, to, ale to trzeba wiedzieć od lekarza. I to jest robienie na czas. Ręce luźno leżą wzdłuż, nie pod tyłkiem, tak, nie, nie tutaj, luźno i im dłużej, tym lepiej. Ja doszedłem do, do trzech i pół minuty, powiedzmy sobie, ale, ale wiem, to, to też jest dość trudne, bo to, bo to tak na początku się wydaje, że to, że to można tymi nogami trochę nie, nie wysoko, nie zupełnie nad, nad ziemią, takie średnio po środku, dość, dość dynamiczne, że tak powiem, w sensie nie takie wolniutko, czy tam jakieś takie, po prostu No, taki rytm sobie ustalić i jedziemy. Im dłużej, tym lepiej. Tu sobie zapisujemy czas, jaki, jaki, jaki to realizujemy. Zobaczycie, na początku pół minuty, czterdzieści sekund, minuta. Słuchajcie, no, dwudziestolatkowie mieli problemy, żeby minutę zrobić. Ale to jest oczywiście to, co mówiłem. trzy cztery tygodnie systematycznego treningu, minuta, półtorej, dwie minuty na pewno to zrobicie. To będzie fajne, bo będziecie się mogli porównywać, jak te rekordy bijecie. Bo tu jest jeszcze coś takiego, że przychodzi taki, taki kryzys. Jak już robimy, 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 jest pewien kryzys, podpowiadam, żeby parę głębszych oddechów, trochę więcej tlenu, czyli już, już nie możemy, głębiej oddychamy i jeszcze parę sekund, jeszcze paręnaście sekund potrafimy wyciągnąć. Znaczy nie, nie możemy się poddawać w tym pierwszym momencie takiego osłabienia, tylko jak jest kryzys, to próbujemy walczyć, jak gdyby nie, no musimy coś z siebie jeszcze dodatkowo dać i powiedzieć sobie jeszcze parę sekund. Trudno jest, ale jeszcze, jeszcze te mięśnie drętwieją, jeszcze kilka sekund. E, trzecie, e, to było trzecie. Czwarte, wspięcia na palcach. Tutaj o achillesy, nie achillesy. Żeby utrzymać prędkość na, na dystansie, no musimy mieć odpowiednią siłę e, różnych mięśni, nie tylko nogi, to przecież to całość się składa na to, żeby to realizować. Także trzydzieści takich, takich wspięć. Oczywiście odpoczywamy niezbyt długo pomiędzy ćwiczeniami, to jest e, pół, pół minuty do minuty. E, ćwiczenie piąte, klasyczne pompeczki, czyli ja robię dwadzieścia, dwadzieścia razy pompeczki. Słuchajcie, ręce podczas biegania pracują, też utrzymać sylwetkę, ręce są ważne. Nie możemy mówić o nogach, czy wszystko jest, jest ważne. E, to było pięć i teraz coś takiego. Teraz będą trzy ćwiczenia. Jeśli ktoś mówi, że ma mało czasu, albo, albo no kurczę, już no nie, nie da rady e, zrobić pełnych ośmiu ćwiczeń, no bo to, to trwa około dwudziestu minut ten cały zestaw e, tych ośmiu e, ćwiczeń, to przynajmniej, słuchajcie, teraz trzy ćwiczenia, jeśli nie macie czasu, jak już e, tak się wam śpieszy, że, że nie macie czasu w ogóle, to trzy ćwiczenia obowiązkowe. Też, słuchajcie, też będą robione, ja to robię, powiem tak, ja to robię dwie zmiany po dwadzieścia sekund, czyli podniesienie tyłka, trzymam dwadzieścia sekund jedna noga, zmieniam drugą nogę dwadzieścia sekund i drugi raz dwadzieścia sekund i dwadzieścia sekund, czyli trwa to razem minutę dwadzieścia. To jest trudne ćwiczenie, przekonacie się. Niech to będzie po pięć, niech to będzie na, dla, dla, dla kogoś, kto tego nie potrafi, niech to będzie jedna, druga, na zmianę. Tylko, tylko to. Ale, ale to musi trwać przynajmniej minutę. Słuchajcie, to są ćwiczenia, Podparcie jednopunktowe, staw skokowy, kolano, tu wszystkie te ścięgna, przyczepy, więzadła, te mięśnie i biodra. Słuchajcie, one są tak napięte, napięcie jest ich pracą, tak? Jest ich pracą i to napięcie je wzmacnia. I teraz jedna noga, druga noga, jedna noga, druga. Oczywiście uniesione, tak w miarę wyprostowany. Jedna, druga. To raz. Podobne, ale przodem. Jedna noga. Też dwadzieścia na dwadzieścia ja robię, ale też mówię, też tutaj nie, nie tak, nie, nie tak. W miarę wyprostowany, tak? Jedna noga, druga noga. Też podobnie, już te mięśnie zapinają się. To są mięśnie, które biegną. One, one pracują. To, to, to samo się nie biegnie, tak? Żeby się poruszać na trasie biegowej, te mięśnie są zaangażowane. Jak one są silniejsze, raz, że są silniejsze, raz, że odpor-, no, kulturysta, który bierze hantla i nim tak podnosi tak i tak, ten mięsień mu tak rośnie, tak? No wam te mięśnie nie urosną, no, jak kolarzom, to nie, to jest zupełnie inny trening, ale będą silniejsze, będą silniejsze, będą odporniejsze na kontuzje, będą nadążały za rozwojem serca i płuc. Ćwiczenie ósme, bokiem, pionowo, nie, nie tak ręka, nie tak ręka, można usiąść tu pionowo, wyprostowane i trzymamy. No ja robię dwie zmiany po, po trzydzieści sekund. Jedna, jedna noga, przełożenie na drugą, tak, i, i trzydzieści sekund. I zmiana znowu drugą nogą. No i na końcu jeszcze robię drążek. Słuchajcie, możecie robić inne, możecie wybrać sobie co, co wam się podoba, ale chodzi o to, że zobaczcie, te ćwiczenia obejmowały właściwie większość tych mięśni, które, które no, no w ogóle, no nie mówię, że tylko do biegania się nadaje, bo to że będziemy sprawniejsi to nie tylko w bieganiu, ale potem w życiu, tak, będziemy, będziemy, będziemy zdrowsi. E, e, obejmują większość, większość tych mięśni, które potrzebujecie. Na pewno wam pomogą, po pierwsze, e, żeby mięśnie nadążały za, za, za górą, po drugie, żeby nie było kontuzji, bo kontuzje to są słabe mięśnie, słabe mięśnie, one więzadła, ścięgna, przeciążenia tych, tych, tych układu ruchu wynikają z zaniedbań pracy siłowej. Jeśli się, no inaczej, teraz już nie powiecie, że nie wiecie o tym, tak? Albo inaczej, może ci, którzy mają książkę, to też wiedzą o tym, tylko jak gdyby ja to powtarzam tylko dlatego, żeby tym bardziej wam przypomnieć, róbcie to, bo, bo cały ten plan treningowy, biegowy będzie wart funta kłaku, jak to się mówi, jeśli zapomnicie o tych ćwiczeniach rozciągających i wzmacniających. Kontuzje macie jak w szwajcarskim banku. Popróbujcie Miejcie świadomość tego, że, że bez tego wasz trening będzie, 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 będzie ma, na pewno nie rozwiniecie się na tyle, ile moglibyście, na tyle, ile chcielibyście, jeśli, jeśli nie będziecie tego pilnowali. Systematycznie robili to. To tyle. Ja powiem tak, no wiadomo, to jest temat długi, długi, długi oczywiście. Po, polecam, polecam, kto ma, to wie, o co chodzi. Polecam y, książeczka Biegiem przez życie jako tom pierwszy, całość, całość tych rzeczy. Do tego jest dołączona płyta D V D, gdzie są pokazane, ten, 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 ten zestaw, który pokazywałem tutaj, jest bez cięć pokazany również na płycie D V D. E, pięćset stronic wszystkiego o bieganiu. Książka druga, Maraton, to są plany treningowe na, na dwanaście poziomów, od pięciu godzin, yy, potem cztery trzydzieści i od czterech godzin co piętnaście minut, yy, yy, całoroczne plany treningowe, no według metody Skarżyńskiego, tak to sobie pozwoliłem nazwać. Yy, plany, które, które piszą do mnie ludzie, yy, są, podobają się, są skuteczne, dobrane, obciążenia są dobrane do, do danego poziomu wynikowego, także macie świadomość, ile pracy trzeba włożyć, żeby, żeby uzyskać później wynik na, na założonym poziomie wynikowym. Życzę wytrwałości. Ja zawsze mówię też tak, cztery gwiazdy polarne biegaczy. Wiedza, systematyczność, e, cierpliwość i, i rozsądek. Wiedzę jesteście tutaj, czyli macie, macie świadomość tego, że, że bez tej wiedzy na pewno się y, trudno wyważać drzwi otwarte, albo nie ma sensu wyważać drzwi otwartych. Wiedza, którą, y, którą mają ludzie, którzy już biegają na wyższym poziomie, y, jest dla was do, do dyspozycji i to y, będzie ułatwi wam ten, ten rozwój, przyspieszy ten rozwój. Systematyczność, o tym, o tym nie tylko o tych ćwiczeniach mówiłem, wiadomo, że trening, trening biegowy to jest y, systematyczny, cierpliwy trening. Cierpliwy, bo, bo to jest liczone w latach, to nie, nie można oczekiwać wyników jakichś bardzo szybko, to, to wszystko musi być na sezony rozłożone. No i jeszcze rozsądek, czyli musicie mieć świadomość tego, że, że mimo, że macie pewną wiedzę o, o tej drodze, do, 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 którą musicie wykonać i chcecie być systematyczni, to jednak są, są momenty, kiedy temperatura trzydzieści osiem stopni, w planie jest napisane coś i ja muszę być systematyczny, wychodzę na trening. Nie, wtedy trzeba się położyć do łóżka, odpocząć, yy, oberwanie chmury, ja mam w planie drugi zakres, nie, odpuszczę dzisiaj to, nie zrobię to. Musicie mieć świadomość tego, żeby, żeby ten rozsądek jednak czuwał nad całością tego wszystkiego, co, co robicie. I wtedy, i wtedy problemów nie ma, yy, rozwój jest planowy, yy, rozłożony na, na kolejne sezony i frajda na pewno jest na, yy, przez, przez, i, i podczas treningu, i podczas zawodów. Wszystkiego dobrego.